Nowe warunki techniczne dotyczące materiałów budowlanych to trzeba podkreślić wymóg dyrektywy Parlamentu i Rady Europy. Wejdą one w życie w Polsce, kolejny etap 31 grudnia 2020 roku. Trzeba powiedzieć, że wskaźniki energii pierwotnej, czyli tej energii ze źródeł nieodnawialnych, paliw kopalnych, które staramy się ograniczyć w polityce europejskiej, które powodują nam i zwiększają stopień świadomości konsumentów w zakresie ochrony środowiska oraz współczynnik przenikalności ciepła, czyli ile nam z energii zużytej ucieka z domów, one będą podniesione według standardów tego rozporządzenia. Większy koszt ewentualny inwestycyjny nowych materiałów budowlanych, trzeba podkreślić, że będzie rekompensowany długoterminowo przez zwrot z inwestycji.
Problem jest w tym, że te dodatkowe nakłady zupełnie nie zwrócą się w niższych rachunkach, no bo taki przykładowy zwrot z tych dodatkowych kosztów okna będzie wynosił aż 40 lat dla okna pionowego. No to pokazuje, że to nie jest najlepszy kierunek do inwestowania, bo te same 100 zł, które wydamy na przykład w rekuperację, w odzysk ciepłej wody, którą normalnie zrzucamy w kanalizację i nie odzyskujemy tej temperatury, czy w wentylację higrosterowalną, a może w fotowoltaikę, będzie miało dużo lepszy efekt dla klienta przede wszystkim, czyli on za te same 100 zł, które na etapie inwestycji wyda, będzie mógł osiągnąć dużo lepszy zwrot na rachunku, czyli ten jego rachunek będzie po prostu niższy i nie będzie się zwracał przez 40 lat.
Efektywność energetyczna budynków jest absolutnie kluczowa. Ona wpływa oczywiście na zużycie energii, a więc na wysokość rachunków za tę energię, ale również jest bardzo silnie związana z ochroną środowiska, z emisją CO2 czy z walką ze smogiem, na której nam wszystkim zależy. Przy użyciu materiałów budowlanych, które spełniają obecne przepisy, jesteśmy w stanie budować bardzo energooszczędnie, a w projektach termomodernizacyjnych wręcz osiągać oszczędności zużycia energii dochodzące do 60% względem stanu pierwotnego. Dlatego z tego punktu widzenia wydaje się, że nie jest konieczne, aby przepisy zaostrzać. Tymczasem zwiększenie barier dla klientów, barier wejścia w projekty budowlane może zaskutkować mniejszym ruchem inwestorów i w rezultacie okaże się, że nie zaoszczędzimy więcej energii, bo projektów termomodernizacyjnych na przykład będzie mniej, więc jest ryzyko, że bilans będzie ujemny.